Od pierwszego grudnia mieszkańcy Leszna będą mogli kupić węgiel w cenie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych brutto. Nie będzie to jednak opał w ramach rządowego programu. Ten, mimo wcześniejszych zapowiedzi, nadal nie dojechał i nie wiadomo, kiedy będzie dostępny. Jak zapewnia Bartosz Rzeźniczak, prezes Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Lesznie, węgiel, który od pierwszego grudnia będzie można kupić, to ten sam surowiec, który jest dostępny już w tej chwili. Jednak aktualnie za tonę trzeba zapłacić dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt złotych za orzech drugi i dwa tysiące sześćset złotych za ekogroszek. Dostawcą jest rybnicka spółka W I K, a sam surowiec pochodzi z Polski, Kazachstanu oraz Kolumbii i posiada stosowne certyfikaty. W tej chwili M P E C sprzedaje węgiel wyłącznie mieszkańcom Leszna i wyłącznie na zapisy i taka forma utrzymana zostanie także od pierwszego grudnia. Osoby zainteresowane powinny kontaktować się telefonicznie od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do czternastej pod numerem siedemset dwadzieścia pięć osiemset sześćdziesiąt dwa zero siedemdziesiąt sześć. W związku z dużym zainteresowaniem przyjmowane są zapisy na zakup i odbiór maksymalnie dwóch ton węgla. Z zakupu w cenie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych brutto skorzystać będą mogły osoby, które mają wpis do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków i jako główne źródło ciepła podały piec opalany węglem. Szczegółowe informacje oraz wzory formularzy do wypełnienia dostępne są na stronie internetowej Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Lesznie w zakładce Strefa Klienta. M P E C w Lesznie sprzedaż węgla prowadzi od końca października. W tym czasie do klientów trafiło około stu ton surowca. Osoby, które nie dysponują własnym transportem, mogą skorzystać z dowozu przez M P E C w cenie pięćdziesięciu złotych.